Naprotechnologia to jest ten dział medycyny, który zajmuje się zdrowiem ginekologicznym kobiety i prokreacyjnym małżonków. Przy czym takim pierwszym stopniem w naprotechnologii jest model Creighton'a i na modelu Creighton'a opiera się lekarz konsultant w dziedzinie naprotechnologii. Czym model Creighton'a jest to system obserwacji i zapisu tego, co u kobiety w organizmie się dzieje, więc jeśli kobieta trafia do lekarza konsultanta naprotechnologii, lekarz wie, co dzień po dniu w jej organizmie się działo, ma informacje, których lekarz ginekolog na co dzień nie posiada.
Z czego to wynika, że ta metoda staje się coraz bardziej popularna?
Opiera się tak naprawdę o całościowe leczenie kobiety i opiera się o bardzo dokładne obserwacje. To, z czego się tak naprawdę naprotechnologia wzięła, to wzięła się z modelu Creighton'a. Model Creighton'a miał służyć małżonkom, aby pomóc im rozpoznawać swoją płodność. I okazało się, że kobiety z określonymi schorzeniami mają bardzo podobnie wyglądające cykle. Twórca metody, profesor Hilgers, od tego zaczął, że te cykle do siebie podobnie wyglądające analizował, studiował i próbował leczyć. Troszkę leczenie wygląda inaczej, bo wygląda w oparciu o cykl konkretnej kobiety. Cykl każdej kobiety jest inny, bo każda kobieta jest inna i każda kobieta ma prawo być inna. I to, co myślę, mam okazję od razu obalić, że może mamy 5% kobiet, które mają cykle 28-dniowe i 14-dniową owulację. Na czym opiera się niestety medycyna? W naprotechnologii jest indywidualne podejście do każdego człowieka, indywidualne podejście do każdej kobiety i jeżeli zaczyna się leczenie, to w oparciu o jej cykl, a nie o to, jak wygląda standard książkowy.
Czyli to oznacza, że naprotechnologia jest taką dziedziną, która opiera się w sumie na personalizmie, nie tylko na jakiejś książkowej wiedzy, ale na takim prawdziwym personalizmie.
Tak. Liczy się całościowe podejście do człowieka i to, o ile, powiedzmy, idąc do lekarza ginekologa, on się skupia na naszej miednicy mniejszej, tu chodzi o to, aby cały organizm funkcjonował prawidłowo, bo niepłodność nie jest chorobą. U podstaw niepłodności leżą inne schorzenia i to w naprotechnologii chodzi o odkrycie tych schorzeń, które powodują problem związany z brakiem posiadania potomstwa i leczenia. Przy czym to, co bym chciała zaznaczyć, naprotechnologia to nie tylko problem z płodnością, o czym mówi się w Polsce, to również problem ginekologiczny kobiet. I to, co bardzo głośno zawsze mówię i akcentuję, to leczenie chociażby młodych dziewczyn nie przy pomocy antykoncepcji, tylko na podstawie rozpoznania własnego cyklu i w oparciu o cykl podjęcia skutecznego leczenia.
Czy to oznacza, że znając metodę Creighton'a można powiedzieć, że jest to również jedna z form profilaktyki?
Czy model Creighton'a miał służyć małżonkom w celu odkładania poczęcia?
I od tego się zresztą zaczęło. W momencie, kiedy kobieta zaczyna prowadzić obserwacje, ona uzyskuje bardzo ważne informacje o własnym organizmie. I to, co mi się bardzo podoba w tej pracy, to to, że kobiety trzydziestoparoletnie nagle dokonują, no powiedzmy, odkrycia kosmosu. Że ich organizm funkcjonuje tak i tak, o czym one nigdy nie wiedziały. Takie to, co bardzo mi się podoba, szczególnie jeśli małżonkowie się starają o potomstwo i opierają się na tej wiedzy takiej internetowej, to mocne staranie się tak około 13-14 dnia cyklu. No a tu się okazuje, że owulacja ma miejsce troszkę później i to ich staranie tak naprawdę niczemu nie służy. W modelu Creighton'a, no i w całej naprotechnologii, jeżeli małżonkowie znają swoje okienko płodności i one z tym okienkiem podejmują współpracę. I czasami naprawdę niewiele trzeba. Czasami wystarczy znać dobrze okienko płodności i tak przysłowiowo mówić, trafić w okienko. Przy czym, jeżeli chodzi, bo zawsze mówię, nieważne, czy będzie to model Creighton'a, czy inna metoda, jeżeli chodzi o rozpoznawanie płodności, ale jeżeli chodzi o podjęcie później leczenia, no to jest to model Creighton'a, ponieważ jest to metoda zestandaryzowana i to, co później w kartach się widzi, żadna inna metoda tak dokładnie nie prowadzi zapisów. Oblicza się najróżniejsze wskaźniki i według tych wskaźników lekarz rozpoczyna leczenie.
Metoda w Polsce coraz bardziej popularna. Jeszcze kilka lat temu, mniej więcej 5 lat temu, nikt w ogóle nie znał takiego określenia jak naprotechnologia. Ale jak Pani zdaniem wygląda to dzisiaj? Czy jako Polacy wiemy o tej metodzie wystarczająco, czy jesteśmy w stanie jej zaufać?
Myślę, że jeszcze niewiele osób wie. Mam takich wśród nawet swoich klientów, mam takie osoby, które prowadzą sondaż wśród znajomych, po czym wracają i mówią: nikt nie wiedział, o czym mówię. Także no jest to niestety jeszcze to niepopularne. Może dlatego, że trzeba się troszkę wtedy wziąć za siebie, bo to wymaga trochę odpowiedzialności, poświęcenia troszeczkę czasu, żeby poobserwować własny organizm. Łatwiej jest, no chociażby jeżeli nie planujemy poczęcia, że tak powiem, dokonać gwałtu na naturze i wziąć tabletkę, niż poobserwować własny organizm, zobaczyć, jak to funkcjonuje i współpracować z tym, co nam natura i Pan Bóg dali.
O naprotechnologii mówi się coraz więcej. O naprotechnologii możemy również przeczytać wiele na stronach internetowych, chociażby świadectwa osób, które wybrały taką metodę i które po iluś, nawet kilkunastu latach leczenia różnego hormonalnego nie potrafiły zajść w ciążę, a w tej chwili cieszą się dziećmi. Czy już możemy mówić o jakiejś ilości dzieci, które powstały dzięki tej metodzie, dzięki naprotechnologii?
W Polsce nikt jeszcze nie prowadzi statystyk. Tu każdy instruktor, każdy lekarz, powiedzmy, prowadzi swoje prywatne. Nie ma czegoś takiego jak oficjalne, aczkolwiek o takich spektakularnych poczęciach, gdzie, nie wiem, ileś razy inseminacja, ileś in vitro, a nagle poczęcie jeszcze bez spotkania się z lekarzem, to wiadomo, że jeden drugiemu opowiada w naszym środowisku.
No sama mam taki przykład dziewczyny, która odwiedziła wielu lekarzy, która usłyszała diagnozę tylko in vitro, nic więcej wam nie pomoże. Rozpoczęliśmy obserwację i po pół roku dziewczyna trafia do tego samego lekarza, który powiedział tylko in vitro. Trafia z dzieciątkiem pod sercem. A ponieważ jestem człowiek, który drąży temat, poszłam za nią, że porozmawiać z panem, że może nie tylko in vitro, tylko żeby wytłumaczyć, co to jest naprotechnologia i żeby zachęcał do skorzystania najpierw jeszcze z jednej metody. No ale pan doktor stwierdził, no z tym i z tym schorzeniem to się w ciąży nie zachodzi. Także no to jest jakiś też pewien opór materii. Na pewno no, i środowisko lekarzy też nie służy temu, aby wspierać. Jeśli wysyłam osobę na monitoring owulacji, leczącą się dzięki tej metodzie, próbującą osiągnąć poczęcie dzięki tej metodzie, a lekarz, który ma tylko stwierdzić, jakiej wielkości jest komórka jajowa, mówi, że ja to bym Państwu radził in vitro, to też jest chyba nie w porządku. I bardzo szybko, co mnie boli, odsyła się małżonków na in vitro, niestety. Nie podejmuje się jak gdyby leczenia na tyle skutecznego.
No i niestety trzeba być gotowym do tego, że in vitro będzie zawsze porównywana, a w zasadzie naprotechnologia będzie zawsze porównywana do in vitro. Zechciejmy wyjaśnić, na czym polega ta najbardziej istotna różnica między jedną a drugą metodą.
Czy to przede wszystkim w podejściu do godności człowieka. W naprotechnologii leczymy, a do poczęcia dochodzi, lekarza odsuwamy na bok i współpracują małżonkowie ze sobą. W in vitro jest troszkę inaczej, że to małżonkowie jak gdyby kupują sobie, no nie ukrywajmy, kupują sobie dziecko. Często jeszcze ma zaplanowane pewne cechy. Nie liczą się, ja wiem, że pragnienie posiadania dziecka to jest bardzo ogromne pragnienie i sama widzę na spotkaniach, jak to wygląda. Tylko pytanie, czy za wszelką cenę. Przecież wiadomo, że większość dzieci urodzonych przy pomocy metody in vitro to dzieci, które również będą miały problem z płodnością. To dzieci obarczone dużo większymi wadami genetycznymi. To też są często ciąże bliźniacze. Wiadomo, że taka ciąża rzadko do 40 tygodnia jest donoszona. Także to, że nawet w tej chwili się mówi, że in vitro nie jest finansowane, nie jest prawdą. Bo to opieka później nad noworodkiem chociażby no jest finansowana z kieszeni ogólnie podatników.
Pozwolę sobie na takie osobiste pytanie. Jak to się stało, że Pani się zainteresowała tą metodą? Jak to później przebiegało również, kiedy trzeba było się szkolić? Dodajmy, że szkolenie nie tutaj w Polsce, więc wymagające dużego wysiłku.
Znaczy, kiedyś dotarła do mnie taka jedna kartka na temat naprotechnologii i ja myślę, że to nie ja działałam, ale Pan Bóg działał. Nie dawało mi to spokoju, szukałam, drążyłam. O pierwszym kursie, który był w Polsce, dowiedziałam się 3 dni po terminie składania dokumentów, więc temat na chwilę odszedł, ale szukałam dalej. Pojechałam na konferencję do Lublina, posłuchałam wykładowców i tych polskich, i tych zagranicznych i następny etap to było wysłanie dokumentów. No i przygoda już z naprotechnologią, właściwie z modelem Creighton'a w Irlandii.
W klinice, w której do dnia dzisiejszego, dzięki doktorowi Boyle'owi urodziło się ponad 1000 dzieci. Właściwie jeden lekarz, a tak dużo.
A czy można powiedzieć, bo o tym, że na swoim koncie również ma Pani również swoje zwycięstwa, takie małe zwycięstwa w postaci pojawiających się na świecie co rusz dzieci. Jaka była Pani reakcja na pierwsze dziecko, które udało się również dzięki Pani pomocy urodzić?
Tak szczerze to byłam w sklepie, kiedy przyszedł SMS, będziesz ciocią. Sklep był nieduży, a ja płakałam, jakby mi się nie wiadomo co stało. Także to jest tak ogromne wzruszenie i tak duży ładunek przekazany, przy dwóch słów, będziesz ciocią. I to później oczekiwanie, towarzyszenie w ciąży i czekanie do dnia porodu. I ta radość, kiedy później przychodzi to pierwsze zdjęcie. No to jest coś niesamowitego, tego się na co dzień nie doświadcza. To tak jak człowiek, który, no powiem, próbuje, próbuje i tego maleństwa nie ma, nagle się dowiaduje, że są dwie kreski na teście. To myślę, że to jest porównywalne. Bo często jestem tam osobą, która wie poza małżonkami pierwsza.
Spotyka się Pani z bardzo wieloma parami, z bardzo różnymi ludźmi tak naprawdę, ale czy jest jakiś taki wspólny mianownik, jakaś wspólna cecha, oprócz chęci posiadania dziecka, która charakteryzuje tych ludzi?
To to, co może różni od normalnych wizyt, to że małżonkowie przychodzą razem. A przychodzą razem po to, żeby wiedzieć, co się dzieje u kobiety w organizmie, żeby ich to jednoczyło, żeby razem podchodzili do problemu. I jeżeli to zresztą nie jest tak, że tylko kobiety się leczy, no to już to trzeba sobie szczerze powiedzieć, leczą się też panowie. Ale to jest, mówię, to, co wspólne, to że oni odkrywają, jak gdyby staram się, żeby odkrywali na nowo swoje małżeństwo. I to, co bym też zawsze mówię, to nie jest tak, że ja chcę dziecka i ja chcę dziecka, ja, mąż, ja żona chcemy, my razem chcemy, my przede wszystkim mamy siebie. I to, czy ono się pojawi, czy się nie pojawi, to już jest inna kwestia. To, na co mocno kładę nacisk, to na tą jedność małżeńską, bo to myśmy stawali razem przed ołtarzem i obiecywaliśmy sobie, że do śmierci razem będziemy. I w tym momencie, jeżeli jest tak duże pragnienie, jakby klapki na oczy później się zakładają, każdy patrzy tylko w kierunku tego poczęcia, to nagle przestajemy widzieć siebie. Aczkolwiek w większości są to małżonkowie, którzy naprawdę ze sobą bardzo dobrze współpracują.
To, co dość mocno mnie zastanowiło, to to, kiedy weszłam na stronę internetową i przeczytałam, że po pierwszym roku stosowania naprotechnologii okazuje się, że 44% par zachodzi w ciążę, a po trzecim już ponad 70%. Skuteczność dość duża, a przy okazji trzeba powiedzieć, że to są pary, które od tego czasu są parami płodnymi, że to nie jest tak jak chociażby właśnie w tej metodzie in vitro, że my sobie wyprodukujemy dziecko i będziemy rodzicami jednego dziecka, ale my od tego momentu możemy ich mieć nawet kilkoro.
Czy bo my nie obchodzimy problemu. In vitro to jest, no, mówiąc szczerze, obejście pewnego. Problem pozostaje, tylko my go obchodzimy. W naprotechnologii chodzi o rozwiązanie problemu. Jeżeli rozwiążemy, to spokojnie później możemy zapraszać do naszego życia kolejne dzieci. Jesteśmy zdrowsi, wiemy, o co chodzi, wiemy, gdzie jest problem. To nie jest tylko tak, że to jest spotkanie z instruktorem, który uczy metody i spotkanie z lekarzem, żeby sobie porozmawiać. To jest leczenie farmakologiczne, leczenie chirurgiczne. Także moim zadaniem jest, aby małżonkowie byli ekspertami od płodności i jako eksperci od płodności mają się spotkać z ekspertem od medycyny i jako partnerzy mają przy jednym stole usiąść, rozmawiać i się leczyć. Od małżonków naprawdę wiele zależy. To nie są gotowe recepty w stylu proszę w tym dniu cyklu przyjąć to i to. To jest, lekarz mówi proszę tyle a tyle dni na przykład po owulacji wziąć taki i taki lek. To jest taka subtelna różnica, bo małżonkowie mają wiedzieć, kiedy ta owulacja ma miejsce. Czego nie muszą, przygotowując się, czy lecząc się w każdej inny sposób, w każdej innej metodzie.
Już na zakończenie powiedzmy, dla kogo jest naprotechnologia, bo tak jak usłyszeliśmy, to nie jest tylko i wyłącznie dla osób starających się o dziecko.
Znaczy w swojej jak gdyby praktyce wyróżniam trzy takie grupy osób, ludzi. Pierwsza to i największa, no nie ukrywajmy, to są małżonkowie, którzy starają się o potomstwo. Druga, przynajmniej u mnie ona jest wyrównana chyba ilościowo, to ci małżonkowie, którzy odkładają poczęcie kolejnego maleństwa. No i trzecia to są dziewczyny, które nie chcą być leczone przy pomocy antykoncepcji, a które wiedzą, że mają problemy. A no to też takie zawsze śmiać mi się chce, że wchodzi zdrowa, wychodzi chora, nie? No bo wchodziła i wydawało się, że nic nie było, a jak poobserwuje własny organizm, to odkrywa pewne problemy. Tylko że moim zdaniem te dziewczyny wygrały los na loterii, bo one się leczą w momencie, kiedy jeszcze nie są w związkach małżeńskich. I później nie ma oczekiwania roku, dwa na potomstwo, bo wiedzą, gdzie ewentualnie jest problem. One się leczą, zanim wstąpią w związki małżeńskie i myślę, że dużo wcześniej osiągną później potomstwo.